Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bogusiasty, to jest kolejny, chyba raczej już cotygodniowy odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj jesteśmy na evencie, który ma się odbyć razem ze Star Wars. No więc jestem ciekawy, jak to będzie. Nie zmutowałem typów, bo się nie odzywają, no więc lecimy. Ja tam tutaj nie będę leciał na killerze na polu, teraz widzę go zabiję, nie, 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 nie. Dopóki ktoś do mnie nie strzela, ja do niego też nie strzelam. O, zaczęło się zresztą. Już nie można strzelać. Budować się można, można. Ja wejdę sobie do nich na mapę, bo oni tam mogą mieć całkiem dobre miejsce do obserwowania. Aha, już budować nie można nawet. No ale dobra. To jest w miarę dobre miejsce. Więc jak mówiłem, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Fajnie, że jest dodane to, że nie można się strzelać w tym momencie, tak kiedyś na eventach było można i niektórzy przez to nie widzieli. No i że można się odradzać na tych eventach, nie? Dobra, została minuta. Znaczy, co, to można się budować z czym tylko... A nie, oni edytują po prostu. Chyba nie przeskoczę, nie? Nie. Tak, to jest tam tylko. Dobra, minuta, równo minuta została.
Hey guys, it's Geoff Keighley. Are you ready for the Star Wars Rise of Skywalker Fortnite event? There has been an unprecedented number of people around the world trying to get in, so we are going to give you 10 more minutes to log into the game. At 2:10 p.m. Eastern, the event is going to begin, and don't worry if for some reason you can't get in, everyone is going to get the glider, and you can also, of course, watch the event via your favorite streamer. Many people are streaming it as well. So again, 10 minutes away, the exclusive scene from Star Wars The Rise of Skywalker and J.J. Abrams live in Fortnite. We will see you in just a few minutes.
10 sekund i ruszamy. Wszyscy zajęli wysokie miejsce do obserwowania. Tam jacyś pojedynczy tylko stoją. Zaczęło się. To tak ma być? <laughs> O, 10. Nie, już myślałem, że to ludzie. No to fajnie.
No. Fajny event, podoba mi się. Normalnie jestem mile zaskoczony tym eventem, nie wiem, co tu powiedzieć. Tak mi się podoba. No fajnie. No na to czekałem. 10, 15 minut na to czekałem w tej grze, żeby to ujrzeć. To jest to. Super. No nie, pięknie. No, jak widzicie. No, evencik się chyba znowu na niektórych serwerach nie odbył. Więc będę musiał sobie obejrzeć jakiegoś streamera albo youtubera. Właściwie zobaczę, czy u innych się odbywa, czy w ogóle wszędzie się nie odbywa. Bo nieźle jakby się tej w ogóle tam nikogo nie odbył. Hold. Aha, widzę, że u innych też się nie odbył, więc to na więcej niż paru serwerach. Chociaż nie wiem, u niektórych jest dopiero za parę minut. Aha, no ale oni mogą z opóźnieniem dawać. No to nieźle. W ogóle budować nie można, nic nie można. Trzeba będzie opuścić. Chyba.
Nie no nie, miał być to wielki event, a wyszło, no. Nie wiem, czy na wszystkich serwerach tak było, czy na części tylko. Nie wiem. No a więc celem tego odcinka było pokazać wam event. Ale z tego, co możecie zobaczyć, takowy event się nie odbył. Po raz drugi w całej historii tej gry. Chyba po raz drugi. Znaczy na pewno dwa razy. Teraz i wcześniej się już nie odbyły, ale w ogóle w Fortnite mało jest ostatnio eventów, no i jak już robią ten event, to powinien się odbyć. Bo no zobaczcie, tak to były tam, no ten event na sezon to było takie, no musiał być, nie? A w tym sezonie zobaczcie, miał być event, nie ma. Więcej było kiedyś w ogóle tych eventów, w ogóle fabuła Fortnite'a była, a nie to co teraz. Możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i to było na tyle. Jeszcze chwilę to zostanę, jakby coś się stało, to włączę nagrywanie i wam to wstawię. No ale to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Kolejny odcinek jutro albo za tydzień, więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.